Siema, jestem Tritsus i w dzisiejszym odcinku będziemy grać w quiz, który polega na tym, że będziemy zgadywać zadymiarzy tylko i wyłącznie po tym, jaki mają atak.
Zaczynamy od czegoś prostego.
Squeak.
No, tak.
Dobra, bardzo dobrze. Jeżeli chcecie, sami możecie brać udział, po prostu nie podglądajcie wtedy i zobaczymy, czy wy także znacie zadymiarzy tylko po tym, jaki odgłos wydają.
A ja jestem gotowy.
Dobra, też ci dam coś e, łatwego w takim razie.
No to Leon.
No i bardzo dobrze, dokładnie, dokładnie, więc po punkcie faktycznie może być łatwo.
Let's go! Dobra, ale zobaczymy, czy jest jakiś, którego nie zgadniemy.
Hello to my little friend.
E, Okej.
A co się stało? A czemu nie było ataku? To był atak.
Był, był atak, bo podczas gdy rzuca ulta, to też mówi say hello to my little friend i jest to oczywiście Jessie. Zobaczymy, czy zgadniesz w takim razie coś, co jest cięższe, stary.
O kurczaczki!
Czekaj, jeszcze raz ci dam.
Wydaje mi się, nie jestem pewien, ale chyba Bo?
To nie jest bo.
Czyli jednak nie jest aż takie, aż takie łatwe.
No, no.
Okej, no to Tik.
Też nie.
Co to może być? No nie wiem, nie, nie, nie mam pojęcia. Nie wiem, nie wiem.
No to dawaj, zobacz po prostu.
Aż?
No to jest jego ult, on rzuca te takie
A, okej, bez kitu, tak, tak, masz rację.
kółko takich min właśnie jakby, które łażą, no.
Masz rację. To jest najrzadszy skin, najrzadszy zadymiarz, jaki kiedykolwiek był, nie?
Ja myślałem, że zgadniesz z tego powodu, że już dzisiaj go wybierałem w innym odcinku jako ciężka postać.
Okej, nie, totalnie nie. Nie mam Asha, rzadko kiedy na niego się gra, bo prawie nikt tym nie gra, ale rzeczywiście jak teraz zobaczyłem, no to, no, to tylko on taki dźwięk wydaje, nic innego.
No. Tak, to prawda.
Uwaga.
Czy to jest Colette?
Na pewno?
Tak.
To jest Colette.
Jest!
<laughs>
Ale jak przytrzymał, żebym zmienił, nie?
No.
Co za ziomek. Dobra, teraz coś, coś co każdy na pewno kojarzy dobrze.
No, albo, chyba ból. Po prostu ból. Albo...
Dobrze, nie będę cię podpuszczał, nie będę cię podpuszczał już, nie?
Okej, okej. No bo właśnie było albo między ból a Shelly, więc jakbyś mnie podpuścił, to potem tak szczerze bym nie odpowiedział chyba na to.
Tak, tak, tak.
Jakbym miał stawać między bólem, ale bym powiedział ból, tak czy siak.
No, w sensie pierwsze słowo dla mnie jest git po prostu.
Okej. Ale ciężkie opór! Ale mega ciężkie! Co jest grane? Puszczam jeszcze raz. O, co jest, zgadlibyście? Widzowie, ja nie, chyba ja bym nie dał rady, nie ma szans.
Ej, nie wiem. Czy on ma cztery naboje? To były cztery reloady jakby, więc czemu cztery? A nie, trzy. To ktoś, kto ma jakiegoś shotguna. Tak brzmi to jak shotgun przeładowywany, jak wkładanie naboi do środka broni, nie?
Kiedyś ta postać mi się bardzo z tobą kojarzyła.
O nie.
W sensie dlatego, że ciągle nią grałeś, nie? Teraz już akurat, nie wiem, czy w sumie dalej to robisz, ale w każdym razie kiedyś, no to twój zadymiarz top jeden, nie? Grałeś nim non stop.
Tik? Nie!
Niestety.
Chwila, Rico?
Rico.
Ja nim nigdy nie lubiłem grać, nie.
Nie? Ale ty, ty tak mi się z tobą kojarzył, ten skin takiego króla Rico i ty zawsze jak z tobą grałem ogólnie, kiedykolwiek, kiedyś, to zawsze brałeś tego Rico i nawalałeś we wszystkie ściany, po prostu.
Tak? A, no to miałem, no. A, no.
Więc mi się kojarzy. Może rzeczywiście nie grałeś jakoś dużo. To źle ci podpowiedziałem, przepraszam.
Ej, ciekawy jaki on ma reload.
O!
Co? Chwila, co?
Co?
Nie, pierwszy raz słyszę ten dźwięk. Teraz.
Ej, reloady? Ja nie wiedziałem, że są reloady, stary, w Brawl Starsie.
Reloady są mega ciężkie. Kurczę, no nie wiem, no dałbym tutaj, no jak robi takie to nie, Squeaka no.
Niestety nie, ale zobacz.
Karl ma, ma coś takiego?
Ja nie wiedziałem o tym, stary.
Co to ma być w ogóle?
Ja myślałem, że to będzie, wiesz, dźwięk po prostu, że wraca do niego bumerang, a tutaj się okazuje taki coś.
Co jest? Aha. No i co, wracamy skoro tak do ataków.
Griff.
<laughs> Tak.
<laughs>
<laughs> Ciężko tego w sumie nie zgadnąć.
No, dźwięk hajsu.
To jest chyba najbardziej, najbardziej rozpoznawalny dźwięk.
Pytanie, czy najbardziej rozpoznawalny nie jest ten?
A, Mortis.
Mo no, Mortis, wiadomo.
Mortis bez kitu, od razu. Od razu, no nie da się inaczej.
Wiadomo, że Mortis, więc to było easy.
Ty. A zróbmy coś takiego, że trzy pod rząd zróbmy, że teraz ci puszczę trzy pod rząd i musisz wszystkie trzy pod rząd zgadnąć.
Dobra, dobra. Eee, Amber. Eee, Meg. Znam ten dźwięk.
Aj, trudny jest ten dźwięk, naprawdę.
Gale?
Na pewno?
No.
To zdejmij opaskę. Jej, let's go, co jest mocne.
Jest! Kurna!
Wszystkie trzy, ja bym nie zgadł tego drugiego w ogóle.
No. To będą fajne trzy, no.
Dynamike.
No.
Bo.
To, kurde, za prosty chyba dałem.
No tik.
No.
Dobra, ej, po atakach nie jest trudno.
Po atakach jest spoko.
Po atakach jest... Chociaż raz się wyklepałem, pamiętam to, <laughs> spokojnie. Ale ten, trzeba spróbować jakieś inne. Uwaga.
Co? Co to jest?
Kurde, o kurde.
Lu?
Czekaj, spróbuję od samego początku. Ale mocarz! Dobra, to to był pierwszy. Kolejny.
<laughs> mister P.
<laughs> No dobra, to dwa masz zaliczone i ostatni tamten dalej nie próbujesz?
<laughs> Sprout. No chyba, chyba na nic nie wpadnę, wiesz?
O, ostatnia próba? Serio?
A może Rufus?
Ostateczna odpowiedź?
Tak.
No niestety, nie Rufus.
Dobra, zadymiarz, którym nigdy nie gram.
Max, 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 no.
Nigdy nie gram tym zadymiarzem, po prostu. Ciekawe, ciekawe, ale, ale proste dosyć.
To jest ult?
Tak.
Jak bomba Dynamike'a.
Nie, nie jest to bomba Dynamike'a. Jeszcze raz.
Dobra, wiem, dawaj kolejne.
Okej.
<laughs> Okej.
Okay. <laughs>
Sneaky time!
No dobra, okej, to jest tak. Pierwszy to był Piper, drugi to był Kruk, a trzeci albo Sandy, albo Leon. Chyba Sandy.
Dwa źle.
Dwa źle? Dobra, czyli ostatni to był Leon.
Tak.
No grałem tym zadymiarzem miliardy razy, na sto procent.
No.
No to daję Bono.
Nie.
No to już nie wiem totalnie.
To zobacz.
Co?
To ten dźwięk to jest jak on rzuca kaktusami.
No.
Daj, trzy reloady pod rząd, zobaczymy, czy uda się chociaż po jednym zgadnąć.
Następny, uwaga. I ostatni.
A.
Ha!
Co?
Koniec!
No to Ems pierwsza.
Dobra, M z pierwsza to dobrze. Drugie jeszcze raz cofamy.
Skądś kojarzę akurat ten dźwięk, nie? Kto to jest? Nie, no nie wiem.
Dobra, a ten ostatni masz jakiś pomysł, co to może być?
Ja nie słyszałem nawet.
To jest chyba trochę nie fair, co widzowie? Dobra, to zmieniam tego ostatniego na innego. Po reloadzie to jest niewykonalne, nie?
Mordo. Niewykonalne. Czekaj, ja patrzę, chcę zobaczyć. Piper? A tamta wtedy to co to było? To pum, pum, pum. Co to była za postać?
Stu.
A, no to nigdy tym nie gram, no.
Stu. E, potem El Primo.
A ta, co nie było słychać? To jak on ma reloadować? Pięści?
No właśnie, no właśnie się zastanawiałem, czy mają jakieś reloady, ale nie ma reloada.
Dobra, czyli ostatnia rundka, Zipek.
Dobra.
Zobaczymy, jak tobie pójdą reloady.
Co to może być?
Drugi zadymiarz.
Ja pierdykam, to mi się z czymś akurat kojarzy ten dźwięk. No, on jest dosyć specyficzny.
Mi też. On jest tak. Ja, ja myślałem ogólnie, jak grałem tym zadymiarzem, że każdy zadymiarz ma taki dźwięk reloadu jak ten był teraz, nie? Dobra, i teraz... Nie wiem nawet, jak ci podpowiedzieć do końca.
No, puść jeszcze raz, dawaj. Eee? Nie mam zielonego pojęcia, dobra. Puszczam to pierwsze, w ogóle nawet nie próbuję już teraz.
Dobra, no to drugi.
Dawaj. Kurde, no to jest jakieś takie mega proste. Poko?
Nie.
Nie mam pojęcia, nie wiem, totalnie. Nie zgadnę tego. To nie da się tego zrobić totalnie. Pół dostać.
Taki męczący ten dźwięk, stary, jest trochę.
Ja pierdzielę. No nie, właśnie też mi się chce, no.
Spać się od niego chce, co nie?
Bo nic nie zgaduję, stary.
Ten reload taki, to tego reloadu tak się spać chce.
Beznadzieja. No.
Bardzo.
Mi też właśnie.
<laughs>
Idziemy spać?
Nie o to chodzi. O, ale mnie usypie, zaraz, zaraz chyba zniknę, stary, aż tak mi się spać chce.
Co? O co ci chodzi? To znikaj se idź!
<laughs> Była podpowiedź, Zipek.
A, Sandy?
<laughs>
<laughs> Jest! Dobra, czyli jeden na trzy, let's go widzowie, jednak jest git.
No. No, a ostatni nie wiem, czy nawet chcesz próbować jeszcze.
Dawaj, ostatni raz. Brock?
Nie.
To nie wiem.
Pierwszy to był Leon, trzeci to był Meg.
Meg!
No.
Jezu, spadło was tą Meg, ja nawet jej nie mam.
Nie masz?
Nienawidzę Meg.
Czemu nie? Ale nie lub... A grałeś nią kiedyś?
Nie, nie grałem nigdy, ale nie lubię też w ogóle grać na nią. Nienawidzę Meg, kurczę.
Widzowie, więc dziękujemy za oglądanie. Ciekawe, jak wam poszło. Możecie zagrać w to ze swoimi znajomymi albo napisać tutaj swój wynik, ile wam się udało zgadnąć. Teraz zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i to było na tyle. Na razie.